Jak nas widzą, tak nas piszą. Dariusz Matecki uderza w sedno problemu wizerunkowej kapitulacji Polski na arenie międzynarodowej. W swoim wpisie mówi wprost. Donald Tusk, zamiast reprezentować majestat Rzeczypospolitej, prezentuje się jak drobny cwaniaczek, pozbawiony szacunku dla godności urzędu i powagi państwa. Dość uległości, dość poklepywania po plecach, dość liberalnego luzactwa, które kompromituje Polskę w oczach świata. Polscy przedstawiciele mają wyglądać jak silni gracze, jak Sigma, nie jak błazny w koszuli bez krawata. To nie jest kwestia gustu, to kwestia suwerenności i szacunku dla narodu. Wizerunek to broń. Jeśli nasi liderzy wyglądają jak przegrani, to Polska jest traktowana jak przegrana. Formalizm to nie fanaberia, to tarcza godności narodowej. Tusk ją porzuca, a my mamy obowiązek ją przywrócić. Nie ma zgody na dalsze rozmywanie majestatu polskiego państwa. Nie ma zgody na to, by premier wyglądał jak turysta, gdy inni walczą o interesy narodowe. Polska to twierdza, nie deptak dla cwaniaków. Lajkujcie, udostępniajcie, podawajcie dalej. Niech ten przekaz dotrze do każdego, kto jeszcze wierzy, że wygląd nie ma znaczenia. Ma. I dziś jest symbolem naszej siły albo naszej słabości.